W Warszawie odbyła się Rada Warszawska SLD z udziałem przewodniczącego klubu parlamentarnego Lewicy Wojciecha Olejniczaka. Spotkanie poprowadził przewodniczący SLD Warszawa Tomasz Sybilski. Na Radzie rozmawiano o likwidacji IPN, wyborach do Parlamentu Europejskiego, które odbędą się 7 czerwca 2009 roku, oraz o sprawach samorządowych. Olejniczak obiecał, że w Parlamencie Europejskim będzie reprezentował interesy Warszawy. Olejniczak powiedział, że jeżeli uda się zdobyć jak największą ilość głosów w wyborach do Parlamentu Europejskiego, to wtedy SLD może liczyć na dobry wynik w wyborach samorządowych. Szef klubu Lewicy obiecał pomoc w kampanii samorządowej w 2010 roku. Olejniczak otrzymał pełne poparcie od członków SLD w sprawie likwidacji Instytutu Pamięci Narodowej. Wszyscy członkowie SLD Warszawa zgodzili się z tym, że IPN jest instytucją szkodliwą, a jego działania są niebezpieczne dla społeczeństwa. Wszyscy członkowie SLD Warszawa wyrazili pełną gotowość do pracy przy kampanii do Parlamentu Europejskiego.